Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, najpierw pamiętajmy o tym, że jest fundacja i można wpłacać po 1,5% na fundację. Nasza fundacja jest organizacją pożytku publicznego. Wystarczy wpisać KRS, numer KRS-u 00 15 39 40, przepraszam, 40 15 39 31. Pod spodem jest i konto fundacji, i też, proszę Państwa, numer KRS. Już się połączymy teraz z Panem, który nam opowie o swoich przygodach z BSM-em.
Słucham.
Dzień dobry Panu, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No niech Pan opowie mnie i słuchaczom oglądającym to moje YouTube, jak tam Pan doszedł do samoleczenia metodą BSM, bo to bardzo dawno się temu zaczęło, tak?
Tak, bardzo dawno temu się zaczęło, bo w latach jeszcze 70. pod koniec.
No, w 79 ja skrypt napisałem, ale Pan nawet chyba o tym skrypcie nie wiedział, bo Pan tak jak mówił, że Pan po prostu przypadkowo przyłożył ręce najpierw, czy przykładał.
Jeszcze o nim nie słyszałem. No właśnie tak było. Pod koniec lat 70. jeszcze jako młody człowiek, przed 30, przyplątała się mi praktycznie
Angina tam chyba była.
angina, przewlekłe zapalenie gardła, zapalenie spojówek oczu miałem, no i jeszcze dodatkowo zatoki też.
Aha. Tak.
Przeziębiłem się, zatoką dostałem. No i w tamtym czasie, jak szłem spać, jak tam jakoś się położyłem na poleżenie trochę, to podkładałem sobie obydwie ręce pod głowę, na poduszkę i tak zasypiałem, jak szłem spać, tak z ułożonymi rękoma.
Tak.
No i po pewnym czasie te wszystkie choroby mi poustępowały, poniknęły.
Poniknęły, ale to Pan musi mieć duże dłonie chyba.
Słucham?
Duże dłonie Pan ma pewnie.
No dłonie mężczyzny są duże. <laughs> No.
No wie Pan, nie u wszystkich, ale Pan musi mieć jak ty.
Jak łopaty, <laughs> żeby trafić na te ośrodki.
No nie, nie takie duże.
Czy pan w ogóle nie wiedział, że pan stosuje metodę BSM, tak? I później pan się dopiero dowiedział później, tak?
Nie wiedziałem. Dowiedziałem się dopiero w 98 roku, co się stało.
Tak.
Po kupieniu książki, po przeczytaniu i po oglądaniu tego filmu tam, co pan nagrywał właśnie u tego pana Szczygły na...
Pana Szczygła, tak, tak.
To, tak.
W Polsacie. Na każdy temat.
To się dowiedziałem dopiero.
Aha, że <laughs> już wtedy dokładnie pan mógł sobie układać dłonie.
Wtedy już się przekonałem, jak to się wszystko stało.
Aha.
Ale następną taką chorobę, która się przytrafiła, to w 80 roku w pracy miałem wypadek i miałem uszkodzone trzy palce lewej ręki, trzeci, czwarty i piąty, to były rany szarpaną miażdżone.
Aha.
Po prostu z pół palcy pozdzierane było ciało, a wraz z paznokciami wszystko zdjęte było, same kości.
O.
No i będąc w szpitalu, tam zastosowali lekarze leczenie, nakładali takie specjalne plastry skóry jakieś, żeby się to ciało uzupełniało. No i po miesiącu czasu byłem przygotowany na operację przeszczepu skóry, bo według medycyny miało nie być w ogóle skóry, bo tak prawdopodobnie przeszczepy zawsze robią po tego, jak jest ubytek.
No tak.
No i już na salę żeśmy poszli, ale lekarz, pani anestezjolog mówi, zobaczymy, czy to się to uzupełniło, to już wszystko, jeszcze pani nie usypia mi pacjenta, zobaczymy. No to odbijali mi te wszystkie palce, pościągali, a tam gdzie niegdzie jeszcze nie było skórki, skóra się zrobiła sama. Lekarz się zdziwił, no i puścili mnie, uniknąłem właśnie tego przeszczepu. I jak się okazało, ja miałem na lewą rękę uwiązaną na szynie, tak u góry, na łóżku jak leżałem, a prawą rękę sobie cały czas podkładałem pod głowę.
Tak jest. No tak.
I ustawiałem na leczenie tej dłoni właśnie.
To tam miał pan książkę, to pan już bardziej dokładnie tam stosował.
A żebym miał tym dokładnie, ale to mimo wszystko cały czas trzymałem praktycznie tę rękę, mi było wygodnie, sobie podkładałem, ale prawą rękę pod głowę, tak sobie leżałem na łóżku.
<laughs> Duże, duże dłonie ma.
No i przez miesiąc czasu uniknąłem operacji właśnie przeszczepu skóry, bo mieli mi płaty tam ściągać i robić przeszczep.
Aha. Tak, tak.
No i później jeszcze następne, już później po kolei, to 90. gdzieś przełom był 6, 7, 8 rok. Przyplątała się mi znów choroba owrzodzenie żołądka.
Tak.
Na wiosnę, na jesieni, po miesiącu, po półtora miesiąca bóle były.
Ale już w tym czasie to sobie już nie trzymałem tych rąk, nie podkładałem, tylko w tamtym czasie w 70. latach. Nie wiem dlaczego, ale nie podkładałem.
Tak.
No i dowiedziałem się właśnie o tej metodzie w tym 98 roku.
Tak, tak.
Książkę sobie kupiłem i zacząłem stosować to właśnie piątą pozycję na ten żołądek. I też wszystko zniknęło i od 98 roku do tej pory nie było nawrotu żadnego.
Nie ma, nie miał. No to pięknie.
No i te pozostałe choroby tak samo, wie pan, jak które wyleczyłem, nigdy nie wróciły. Mam spokój.
No tak. No dobrze, że pan miał książkę, wie pan, już, a teraz to nowe wydanie pan ma?
No. Właśnie kupiłem to nowe wydanie już mam, bo tutaj w tym nowym wydaniu trochę jest więcej, wie pan, niż tam było.
Dobra. No, bo wie pan, <laughs> to jest olbrzymie ryzyko stosować bez wskazań, przeciwwskazań, uwag ogólnych. Doszło bardzo dużo uwag ogólnych. Jeszcze ja w skrypcie to bardzo mało tych uwag ogólnych było. Też i w publikacji Uchnasta w 80 roku też jest <clears throat> niewiele i czasami metoda dla niektórych osób będzie groźna, na przykład gdyby pan miał udar mózgu krwiotwórczy, to przyłożenie ręki spowodowałoby nagły zgon, bo wylew się zwiększa. Jest też problem, gdy pan miał nowotwór na przykład na aorcie lub tętnicy. Tak, te rzeczy, te nowe wydania, <clears throat> no, dopiero są w nowych wydaniach. Eugeniusz Uchnast, odkrywca tej metody, zmarł prawdopodobnie ze względu na to, że pewnie zastosował na wylew, bo on dwa razy miał wylew, nie wiedząc o wszystkim.
Nie znając.
Zresztą on się wycofał z rozpowszechnienia metody, zakazał wydawać swoją publikację i również mój skrypt. Czekałem i biedny jednak wtedy zmarł, nie wiedząc, bo on nawet nie dyskutował ze mną. I pod koniec swojego życia i okazało się, że zmarł właśnie na wylew. Przypuszczam, że przyłożył sobie ręce. Także proszę Państwa, no, trzeba mieć książkę, trzeba mieć najlepiej nowe wydanie, 22 rok i wtedy będziemy bezpieczni i będziemy mogli spokojnie stosować i rozpowszechniać tą metodę.
Teraz to jeszcze 3 lata temu, wie pan, też miałem drętwienie, prawa ręka mi drętwiała, mnie bolała.
Tak,
Po pewnym czasie to do tego doszło, że nawet ten czwarty, piąty palec te małe ręki, to po prostu mi się drętwe zrobiły, takie jak niewładne, w ogóle
Paraliżował się, tak, tak.
nie ruszałem w ogóle nimi. No i też sobie to zastosowałem na rękę, to trzecią pozycję lewą ręką i nastąpił powrót, z powrotem ręka się zrobiła sprawna,
Tak. Dłoń, tak.
palce pracują normalnie, ręka przestała boleć. Jeszcze się wrócę też do tych 80 roku z tym wypadkiem, no to też tam miałem problem później, bo to wszystko się tam pouzupełniało, te ścięgna, to wszystko w tych palcach, ale
Był niesprawny.
przychodziła jesień, to mi bardzo marzły.
A.
No i to tak praktycznie do 98 roku.
<laughs> To dopóki pan w książce nie przeczytał, że
A ta książka, jak się dowiedziałem, jak zacząłem to trzymać w ręce, także nastąpiła poprawa, także ręka jest sprawna w 100% teraz.
to prawda, tak. No,
Ani mi nie marznie, ani nic, bez rękawic zimą chodzę.
wspaniale, wspaniale. Ja się chciałem, pan to ma pewnie tyle lat mniej więcej co ja, bo ja mam 65 lat,
No. No jest 52 rocznik jestem.
no, ale to niewiele młodszy pan jest, no, niewiele. No w każdym bądź razie dobrze jest, niech pan rozpowszechnia, niech pan opowiada o metodzie.
No.
Proszę państwa, link do mojej strony.
No ja się staram, tylko że tak wie pan, ludzie nie za bardzo chcą wierzyć.
No właśnie, muszą moją stronę obejrzeć, którą blokuje pokazywanie Google, a też i YouTube nie pokazuje tych filmów. W ogóle na Google nie zobaczycie żadnych filmów o metodzie BSM. Jest wprawdzie stary film Kuchnasa, ale to ja go nie robiłem. Bardzo stary, ale proszę Państwa, moich filmów nie zobaczycie, no bo boją się, żeby się metoda nie rozpowszechniła, jako że głoszona jest depopulacja, tak? Dla biznesu. No przecież nie dla nas. I musimy się sami bronić i dawać sobie radę. Jest nas trochę tutaj już na moim kanale subskrybentów, więc rozpowszechniajmy tą metodę. Pod spodem są linki
No
do strony i najpierw puśćcie linka swoim znajomym, poczytają sobie o metodzie BSM, to będą bardziej przekonani. Bo tak jak podejdziemy do tych swoich znajomych czy innych <laughs> osób i powiemy, trzymaj ręce na głowę, no to się zacznie śmiać, tak?
ja się też
A tu się okazuje, że właśnie układ centralny jest najważniejszy i tutaj po prostu wyrównuje się pole elektromagnetyczne, które buduje i kształtuje cały świat ożywiony i również nas i zwierzęta. To nie metoda, jak pan sam udowodnił sobie, nie trzeba w ogóle wierzyć, bo pan <laughs> nie miał pojęcia, że pan stosuje.
bez wierzenia się rękę przykłada i samoczynnie się człowiek leczy.
Tak. Tylko biofizyczna metoda.
Pomogłem, wie pani, znajomym trochę też na niektóre choroby.
No tak.
Na złamanie nogi bardzo szybko się zrosło, Takie jak zatrucia pokarmowe, nerwica lękowa, teraz te jakieś bóle zębów.
Proszę. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Tak, tak, tak.
No kupę takich rzeczy, kto chciał skorzystać, to skorzystał i się wyleczył.
No. Świetnie, świetnie. Bardzo, bardzo dziękujemy panu, bardzo.
No. A jeszcze chciałem się pana zapytać jedno z tymi szczepieniami. Czy trzymając sobie pan którąś pozycję, to tę szczepionkę się likwiduje z tego ostatniego wirusa, bo tak.
Dobra, ale o tych szczepieniach to wie pan, akurat na YouTube nie możemy rozmawiać.
Aha.
Także przykro mi, bo mnie pousuwali filmy, gdzie rozmawiałem na tym. To tylko prywatnie jakoś pan maila puści albo dzwonimy się i panu powiem.
No dobrze, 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 dobrze.
No. Pomaga zawsze. Dzięki. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Do widzenia.
Dobranoc panu. Do widzenia. Tak to jest, proszę państwa, że boją się wielkiego, wspaniałego odkrycia, które odkrył dr Burr z Instytutu Wiele, tak zwanych pól życia. Okazało się, że to nie DNA, nie geny nas budują, tylko buduje nas pole elektromagnetyczne, pole życia. Jeżeli ono jest słabe, to człowiek choruje. Proszę Państwa, a my tutaj wyrównujemy to pole elektromagnetyczne w prosty sposób, przykładając dłonie do głowy, do ośrodków układu centralnego nerwowego. Wszystko jest w książce, proszę Państwa, ale niestety medycyna nie była zainteresowana tego jego odkryciem z wiadomych względów, że się wyrównuje pole elektromagnetyczne, to niepotrzebne są już leki, większość leków, bo nie wszystkie, czasami trzeba brać. Jaki można, to ja piszę w książce. Wszystko macie, proszę Państwa, na wydanie książki Samoleczenie Metodą BSM, Piotr Lewandowski, tak, 22 rok. Tutaj na książce, proszę Państwa, jeszcze jest w książce płytka. Pan tutaj wprawdzie sobie przykładał, ale musiał mieć, czy ma duże dłonie i sobie radził jakoś. W płytce jest pokazana, jest płytka i tam jest, na niej pokazuje, jak układać te dłonie, żeby dobrze przyłożyć ręce, bo jak nie zaklejemy ośrodków odpowiednich, to pan, tak jak pan na przykład na rękę, to nie będziemy mieli rezultatów. Jak ktoś nie ma odtwarzacza, to sobie niech pójdzie do biblioteki jakiejkolwiek, to obejrzy.
Tutaj twórcy religii są na okładce, to tylko po to jest pokazane, żebyśmy wiedzieli, że wszystko jedno, kto jaką religię wyznaje, kim jest, czy starszy, czy młody, to każdy się będzie mógł stosować tę metodę. Bóg stworzył świat i ludzi bez wyszczególniania religii. Był Jezus, proszę Państwa, który jakby przewidział stosowanie metody. Tutaj w Nowym Testamencie święty Marek, tłumaczenie z greckiego, którym się posługują do tej pory prawosławni i protestanci, Jezus mówi: węże brać będą, a co by śmiertelnego pili, nie zaszkodzi im. Węże, fale elektromagnetyczne. Dał symbol fali elektromagnetycznej, bo przecież uczniom nie mógł przekazać informacji o falach elektromagnetycznych. Bo nie wiedzieliby, o co chodzi. I dalej, na niemocne ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Na niemocne to jest na choroby. Czyli jak na choroby, to wszyscy możemy stosować tę metodę. W tłumaczeniu łacinie, z łacińskiego jest mowa o tym, że na chorych. No nie, pierwotnie było na choroby i tego się trzeba trzymać, nie można zmieniać słów Jezusa. Na tym Kościół katolicki powinien trochę popracować. Nie można zmieniać słów Jezusa. To jest podstawowa sprawa. Także wiedział, przewidział i tak będzie. Metoda będzie znana. Tu żaden Klaus Schwab czy depopulatorzy biznesu nie będą mieli tutaj nic do przekazywania dla nas, szczególnie zaleceń, tak jak to robią w przypadku medycyny konwencjonalnej, gdzie zorganizowali, proszę Państwa, szkolenia pod dyktando depopulatorów. No i wiemy, jak to wyszło w czasie pandemii i nie możemy się nic dobrego spodziewać. Natomiast damy sobie radę, jak poznamy metodę samoleczenia BSM, będziemy mieli książeczkę.
papierową, bo mogą przyjść czasy, że nie będzie internetu, proszę Państwa. Książka kosztuje tylko 30 zł, w granicach 30, bo nawet mniej. To proszę szukać w księgarniach wysyłkowych. Świat Książki, oni mają też i księgarnie stacjonarne. Monito, w Krakowie Senkar, proszę Państwa, w Białymstoku, Podręcznikowo, w Łodzi i inne, bardzo dużo księgarni wysyłkowych posiada książkę i proszę tylko patrzeć, żeby była z 22 roku. Proszę Państwa, trzymamy ręce na głowie, dlatego że chodzi tutaj o wyrównanie pola elektromagnetycznego, ale wyrównujemy je i wzmacniamy tylko dlatego, że jest stała temperatura i wilgotność potrzebna, aby pole elektromagnetyczne, które buduje i kształtuje nas, było silne i prawidłowe. Jak wiecie, w łonie mamy zarodek, przebywa 9 miesięcy, kształtuje się, wychodzi malutki człowiek, ale jak kurak usiądzie na jajku, to wystarczy, że posiedzi kilka dni. Natomiast my jesteśmy, proszę Państwa, już organizmem i to ukształtowanym. Chorzy mają tylko zbyt słabe to pole elektromagnetyczne i wystarczy 20 minut podtrzymać rękę na głowie i będziemy, proszę Państwa, już się leczyli i będą, tak jak u tego pana, rany się zabliźniać. Jak trzeba będzie, to ubytki ciała też będą wypełnione. Możemy leczyć również mózg, układ centralny nerwowy będzie działał i będą wszelkie usuwane, proszę Państwa, substancje, które powodują niekorzystną pracę organizmu lub w ogóle ich nie ma, lub utrudniają pracę organizmu. Wszystko to zostanie usuwane, będą usuwane metale ciężkie. Proszę Państwa, wszelkiego rodzaju, tak jak Jezus mówił, zatrucia, nawet coś śmiertelnego ktoś by wypił, też sobie da radę. Też jak Państwo słyszeli, nerwice można wyleczyć, proszę Państwa, autyzm u dzieci. Tylko no, problem jest taki, że metoda uderza w biznes medyczny, ale nie tylko, proszę Państwa, i wszystkie grupy, część z grup na Facebooku mnie po prostu usuwa, bo na przykład z hemoroidów mnie pousuwali, kilka grup było, dlatego że oni mają tam biznesy. No. Leki są drogie, proszę Państwa, no i też operacje, lekarze zarabiają na operacjach bardzo dużo. To samo się tyczy przepukliny kręgosłupa, którą można wyleczyć. Proszę Państwa, to samo się tyczy łuszczycy. Nawet mnie z grupy jąkanie usunęli, bo też można usunąć. No, wprawdzie oni nie mają żadnych leków na jąkanie, ale mają warsztaty swoje. No a tu się okazuje, że trzymanie rąk wystarczy, proszę Państwa, nawet nie trzeba płacić za warsztaty. Także no, jest tak, że metoda jakby przybliża nam świat, który niedługo zaistnieje. Świat, gdzie nie będziemy uzależnieni od pieniędzy, tylko będziemy wykorzystywać wiedzę, którą otrzymaliśmy od Pana Boga. I możemy Mu tylko dziękować za to, że nam tą wiedzę dał i że doktor Burr, Saxon Burr odkrył te pola życia w geniuszu lasu, odkrył możliwość samoleczenia, a ja propaguję ile mogę i głównie moja rola polega na tym, żebyśmy byli bezpieczni, żeby nam się nic nie stało i żeby metoda działała, bo na początku też były złe wyleczenia, dopiero później w swojej książce te pozycje poprawiłem i tak i dodałem w uwagach ogólnych, ale też i we wskazaniach i przeciwwskazaniach informacje, jak zrobić, żeby metoda działała na pewno i żebyśmy się sobie czasami nie zaszkodzili. Proszę Państwa, cieszmy się z tego, że otrzymaliśmy od Pana Boga taką siłę, z tej siły uzdrawiającej nas możemy skorzystać i rozpowszechniajmy metodę ile możemy. Jeszcze raz proszę o wpłacanie na fundację 1,5%. Pod spodem są linki do fundacji.
informację o numerze KRS-u, ale jeżeli, proszę Państwa, nie rozliczamy się, to wpłaćmy chociaż darowiznę tyle, kto może, bo przecież sami Państwo widzicie, że nie musicie tyle pieniędzy wydawać, co wtedy, jak nie znaliście metody samoleczenia. To jeszcze raz proszę o wpłaty i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia za tydzień. Dobranoc Państwu.